James puszczał drona nad odległą leśną chatą, gdzie uciekł na dwa tygodnie samotności. We wtorek wrzucił nagranie ze złotej godziny, nawet się nie zastanawiając. Wideo trafiło prosto do sieci. W kilka godzin jego obserwatorzy zauważyli coś przy znaczniku zero czterdzieści siedem, czego on kompletnie nie widział. Kiedy James odtworzył klip i przybliżył polanę, ręce zaczęły mu drżeć. James Carter miał dość miejskiego życia. Nieustanny hałas, tłumy, betonowa dżungla, która nigdy nie śpi. Musiał od tego uciec. Spakował więc auto, załadował sprzęt fotograficzny i pojechał sześć godzin na północ w dzikie lasy. Jego celem była odległa leśna chata, ukryta głęboko wśród wysokich sosen. Miejsce, gdzie jedyne dźwięki to śpiew ptaków i wiatr szumiący w gałęziach. Dla Jamesa to nie był zwykły urlop. To był reset. Dwa pełne tygodnie samotności, świeżego powietrza i spokoju. Chata była prosta, ale idealna. Żadnych sąsiadów na wiele mil. Tylko on, natura i jego sprzęt fotograficzny. James zawsze kochał fotografię, ale jego prawdziwą pasją były zdjęcia z lotu ptaka. Był oddanym entuzjastą dronów, który mógł godzinami patrzeć, jak jego urządzenie ślizga się po niebie. Każdy poranek w chacie stał się rytuałem. Budził się wcześnie, parzył kawę i wysyłał drona wysoko nad nieskończony leśny baldachim. Widoki były spektakularne. Niekończąca się zieleń rozciągała się we wszystkich kierunkach. Kręte strumienie przecinały krajobraz. Czasem pojawiały się polany, które wyglądały jak tajemne ogrody natury. James rejestrował to wszystko, zahipnotyzowany dziewiczą, dziką przyrodą. Miał przyzwoitą liczbę obserwatorów w mediach społecznościowych. Ludzie, którzy doceniali jego pracę, którzy czekali na jego posty. James kochał dzielić się z nimi tymi chwilami. Każdego wieczoru wybierał najlepsze nagrania z danego dnia i wrzucał je dla swoich obserwatorów. Pierwsze dni w chacie ustaliły wygodny rytm. James budził się przed wschodem słońca, patrząc, jak ciemność powoli ustępuje świtu przez okna chaty. Poznawał wzorce lasu, które ptaki śpiewają pierwsze, jak poranna mgła przylega do doliny poniżej, gdzie światło trafia w korony drzew, gdy słońce wspina się wyżej. Jego loty dronem stawały się coraz bardziej śmiałe. Eksplorował coraz dalej od chaty, mapując dzicz w swoim umyśle. Odkrył tamę bobrów trzy mile na zachód. Skalny występ, który dramatycznie wystawał z leśnego baldachimu. Starożytne drzewa, które musiały stać od wieków, ich pnie grube jak samochody. James czuł, że coś się w nim zmienia podczas tych cichych poranków. Napięcie, które przytargał z miasta, powoli odpuszczało. Oddychało mu się łatwiej. Myśli stały się jaśniejsze, to było dokładnie to, czego potrzebował. Czas z dala od ekranów, od terminów, od ciągłej presji współczesnego życia. Każdego wieczoru siadał na werandzie chaty z laptopem, przeglądając nagrania z dnia. Z dumą wybierał odpowiednie klipy, idealny kąt, najlepsze oświetlenie.
Jego obserwatorzy doceniali staranność, jaką wkładał w swoją pracę. Ich komentarze były zawsze pełne wsparcia. Ostatni wtorek zaczął się jak każdy inny poranek. James wypuścił drona właśnie wtedy, gdy zaczynała się złota godzina, ten magiczny czas, kiedy światło słońca zamienia wszystko w bursztyn i ciepło. Nagranie było olśniewające. Drzewa rzucały długie cienie, światło przesiąkało przez baldachim w błyszczących promieniach. James nie mógł się doczekać, żeby się tym podzielić. Przeniósł wideo do telefonu i wrzucił je natychmiast, ledwo rzucając okiem na materiał. W kilka minut było już online. Poczuł satysfakcję i wrócił do swoich spraw, delektując się kawą na werandzie chaty. Ale coś niespodziewanego zaczęło się dziać. Jego telefon zaczął wibrować. Jedno powiadomienie, potem drugie, potem dziesiątki. Komentarze wlewały się szybciej niż zwykle. Na początku James się uśmiechnął, myśląc, że ludzie naprawdę kochają to ujęcie. Ale potem zaczął czytać komentarze. To nie były zwykłe komplementy. Ludzie nie komentowali oświetlenia ani kompozycji. Zamiast tego zadawali pytania. Dziwne pytania. Widziałeś to? Co jest przy czterdziestym siódmym znaczniku? Czy ktoś tam jest? Przybliż polanę. Musisz to znowu obejrzeć. James czuł się zdezorientowany. O czym oni mówili? Sam montował wideo. Wiedział, co tam jest. Drzewa, strumienie, polany, nic niezwykłego, ale komentarze wciąż przybywały. Ludzie byli nieustępliwi, niektórzy wyglądali na naprawdę zaniepokojonych. Inni myśleli, że to może być żart. Na początku próbował to zbagatelizować. Komentatorzy w internecie widzieli wzorce wszędzie, twarze w chmurach, kształty w cieniach. Ludzie zawsze znajdowali rzeczy, których naprawdę tam nie było. No to prawdopodobnie nic. Po prostu widzowie widzieli to, co chcieli zobaczyć. Ale ilość komentarzy go zaniepokoiła. To nie był tylko jedna czy dwie osoby. Dziesiątki jego obserwatorów wskazywały ten sam znacznik czasu, to samo miejsce w kadrze. Nie mogli wszyscy widzieć nic, prawda? James odstawił kawę. Spokojny poranek nagle stał się niespokojny. Powiedział sobie, że sprawdzi nagranie jeszcze raz. Tylko po to, żeby uciszyć komentarze, tylko po to, żeby udowodnić, że nic tam nie ma. Potem mógł wrócić do cieszenia się wakacjami. Złapał laptopa i otworzył plik wideo. Tym razem patrzył uważnie. dziesięć sekund. dwadzieścia sekund. Wszystko wyglądało normalnie. trzydzieści sekund. czterdzieści sekund. Potem dotarł do czterdziestego siódmego znacznika. James nacisnął pauzę. Serce mu zamarło. Tam w kadrze, na małej polanie, którą ledwo zarejestrował podczas montażu, było coś, czego zdecydowanie wcześniej nie zauważył. Postać. Ludzka postać stojąca pośrodku niczego, otoczona lasem. James pochylił się bliżej ekranu. Ręce zaczęły mu drżeć, gdy przybliżał obraz. To była kobieta. Młoda kobieta, prawdopodobnie po dwudziestce, ubrana w proste ubrania.
Ale to, co sprawiło, że krew zastygła Jamesowi w żyłach, to to, co robiła. Machała. Nieswobodnie. Frenetycznie. Desperacko. Machała wprost do kamery, jakby jej życie od tego zależało. Obejrzał klip ponownie i znowu. Kobieta wciąż machała do drona, jej ruchy pilne i błagalne. Potem zrobiła coś jeszcze. Odwróciła się i pobiegła. Nie z dala od polany, ale w stronę konkretnego obszaru. Małej sekcji ogrodu graniczącej z gęstym lasem. James odtwarzał nagranie w kółko, jego umysł pracował na najwyższych obrotach. Nic w tym nie miało sensu. Dlaczego ktokolwiek miałby tam być? Ten obszar był wiele mil od jakiejkolwiek drogi, jakiegokolwiek szlaku, jakiegokolwiek znaku cywilizacji, żadnych szlaków turystycznych w pobliżu, żadnych kempingów, żadnego powodu, dla którego ktokolwiek stałby w odległej polanie, machając do przelatującego drona. Wyciągnął dziennik lotu drona, sprawdzając dokładne koordynaty. Polana była prawie cztery mile od najbliższej leśnej drogi. Nawet doświadczeni wędrowcy rzadko zapuszczali się tak głęboko. Teren był zbyt trudny, nawigacja zbyt skomplikowana. Ktoś potrzebowałby poważnego sprzętu i planowania, żeby dotrzeć do tego miejsca. Czy to mogła być zagubiona turystka? Może ktoś nielegalnie kempujący. Ale coś było nie tak. Sposób, w jaki machała, nie był swobodny, był desperacki. I dlaczego pobiegła do tego konkretnego miejsca? James próbował myśleć o rozsądnych wyjaśnieniach. Może była częścią zespołu badawczego studiującego las, może była fotografką natury jak on sam, może mieszkała w jakiejś osadzie poza siecią, o której nie wiedział, ale żadne z tych wyjaśnień nie pasowało. Żadne z nich nie tłumaczyło frenetycznego machania, pilności w jej ruchach. Przybliżył różne części kadru, szukając dodatkowych wskazówek. Czy były tam jakieś budynki w pobliżu, jakieś pojazdy, jakieś znaki obozu? Nic. Tylko niekończący się las we wszystkich kierunkach. Tylko ta jedna kobieta stojąca samotnie na polanie, desperacko machająca do jego drona. James przybliżył obszar ogrodu, gdzie kobieta zniknęła. Powiększył obraz tak bardzo, jak pozwalało jego oprogramowanie. Ogród był mały, starannie utrzymany, kwiaty ułożone w zgrabne rzędy. Ale chwila. To nie były przypadkowe rzędy. Kwiaty tworzyły kształty, litery. James przybliżył jeszcze bardziej, jego ręce drżały teraz. Kwiaty układały się w jedno słowo. Słowo, które sprawiło, że żołądek mu się skręcił, pomoc. Oddech zamarł mu w gardle. To nie była ktoś zagubiony, to nie była ktoś kempująca. To było wołanie o pomoc od kogoś, kto nie mógł go wypowiedzieć. Kogoś, kto zasadził kwiaty, żeby napisać wiadomość, mając nadzieję, że kiedyś w jakiś sposób ktoś zobaczy to z góry.
James natychmiast złapał telefon. Ręce drżały mu tak bardzo, że dwukrotnie o mało go nie upuścił. Zadzwonił do miejscowych władz, starając się utrzymać stabilny głos, wyjaśniając, co znalazł. Powiedział im o wideo, o kobiecie, o wiadomości napisanej kwiatami. Wysłał im koordynaty G P S z dziennika lotu drona i przesłał nagranie. Dyspozytor powiedział mu, żeby został gdzie jest. Policja i ekipy ratunkowe były mobilizowane, to była teraz aktywna sytuacja awaryjna. W ciągu dwóch godzin James usłyszał helikoptery nad głową. Policyjne pojazdy przedzierały się przez trudny teren. Ekipy ratunkowe zbiegały się do koordynatów, które podał. James czekał w swojej chacie, ściskając telefon w dłoni, zdesperowany na jakiekolwiek informacje. To, co władze odkryły, gdy dotarły do polany, wstrząsnęło wszystkimi zaangażowanymi. Ukryta głęboko w lesie, kompletnie poza siecią, była odizolowana farma. Taki rodzaj miejsca, które nie pojawiało się na żadnych mapach. Żadne linie energetyczne do niej nie prowadziły, żadne drogi się z nią nie łączyły, istniała w całkowitej tajemnicy. Młoda kobieta z wideo nazywała się Sara. Miała dwadzieścia trzy lata, ale jej historia zaczęła się siedem lat wcześniej, kiedy miała tylko szesnaście lat. Została sprzedana właścicielom farmy, uwięziona w koszmarze, którego większość ludzi nie mogła sobie wyobrazić w dzisiejszych czasach. Przez siedem lat Sara była zmuszona pracować na tej ukrytej farmie. Od świtu do zmierzchu, każdego dnia pracowała bez zapłaty, bez wolności, bez nadziei. Mieszkała w małej szopie ledwo wystarczająco dużej, żeby się położyć. Właściciele farmy dawali jej tylko tyle jedzenia, żeby przeżyła. Była dla nich własnością, nie osobą. Ale najbardziej łamiącym serce szczegółem było coś, co czyniło Sara jeszcze bardziej bezbronną. Miała wadę mowy. Nie mogła wołać o pomoc. Nie mogła krzyczeć. Nie mogła powiedzieć nikomu, co się z nią dzieje. Nawet gdyby ktoś zawędrował w pobliże farmy, nie miała głosu, żeby zawołać. Przez lata Sara patrzyła w niebo, modląc się o ratunek, który nigdy nie nadchodził. Potem pewnego ranka, kilka miesięcy temu, usłyszała coś innego. Brzęczenie nad głową. Dron, czyjś rekreacyjny dron przelatujący nad lasem. Zniknął, zanim zdążyła zareagować, ale to dało jej pomysł. Jeśli drony przelatywały nad tym obszarem, może mogła być widoczna z góry. Ale jak mogła dać sygnał o pomoc bez głosu? Wtedy Sara zaczęła ogród. Każdego dnia, kiedy jej oprawcy nie patrzyli, pracowała nad nim, starannie układając kwiaty, żeby napisały jedno słowo. Pomoc. Utrzymywała go przez miesiące, mając nadzieję, że kiedyś przeleci tu kolejny dron. Tego wtorkowego poranka, kiedy usłyszała drona Jamesa, Sara wiedziała, że to może być jej jedyna szansa. Pobiegła na polanę, gdzie mogła być widoczna. Machała frenetycznie do kamery, modląc się, żeby ktokolwiek ją kontrolował, spojrzał na nagranie. Potem pobiegła do swojego ogrodu, mając nadzieję, że wiadomość będzie widoczna z góry.
Jej desperacki hazard zadziałał. Władze natychmiast aresztowały właścicieli farmy. Zarzuty były poważne. Naruszenie praw człowieka, praca przymusowa, handel ludźmi. Śledztwo ujawniło, że dwie inne osoby były uwięzione na tej farmie przed nią. Władze teraz pracowały, żeby ustalić, co się z nimi stało. Sara została przewieziona do szpitala na leczenie. Pomimo wszystkiego, co wycierpiała, lekarze stwierdzili, że fizycznie była zdrowa. Ale trauma psychiczna była głęboka. Służby społeczne natychmiast zaczęły pracować, żeby zlokalizować biologiczną rodzinę Sara. Zgłosili jej zaginięcie siedem lat temu. Nigdy nie przestali szukać. Teraz w końcu mieli się połączyć ze swoją córką. James nigdy nie oczekiwał, że jego spokojne wakacje zamienią się w coś takiego. Pojechał do lasu, żeby uciec, znaleźć samotność, robić ładne zdjęcia. Zamiast tego jego nagranie z drona uratowało komuś życie. Historia eksplodowała w międzynarodowych wiadomościach. Incydent wywołał ważne rozmowy o ochronie bezbronnych ludzi, zwłaszcza tych z niepełnosprawnościami, którzy mogą nie być w stanie wołać o pomoc. Odwaga Sara w tworzeniu tej desperackiej kwiatowej wiadomości, w podjęciu ryzyka wybiegania na polanę i machania do przelatującego drona, przypomniała wszystkim, że czasami najmniejsze działania mogą znaczyć wszystko. A gotowość Jamesa, żeby przyjrzeć się bliżej swojemu nagraniu, żeby potraktować komentarze poważnie, żeby natychmiast zadzwonić do władz, udowodniła, że bycie spostrzegawczym może dosłownie uratować życie. A ty co byś zrobił, gdybyś zobaczył tę postać w nagraniu ze swojego drona?